Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. E, co dzisiaj? Jak widzicie pewnie przede mną e, piękne pstrągi, pstrągi tęczowe. E, dwa, cztery, sześć, mam ich sześć sztuk. E, w ostatnim odcinku, e, prawdopodobnie w ostatnim odcinku widzieliście, jak byłem z kolegą, z Michałem. E, łowiliśmy takie właśnie piękne pstrągi na e, muchę. Wrzucę Wam za chwileczkę po tym kadrze, wrzucę Wam jeden kadr, jak te pstrągi mniej więcej łowiliśmy, a jeśli chcecie dokładnie zobaczyć, zapraszam do filmu poprzedniego. No i co będziemy z nimi dzisiaj robić? Będziemy je dzisiaj wędzić. W sumie dzisiaj zrobimy solankę sześcioprocentową. <clears throat> Na każdy litr wody, który tutaj się znajduje w tymże baniaku, dodamy sześćdziesiąt gram soli, zwykłej soli kuchennej. Sól niejodowana, zwykła sól kuchenna. Tak one się pięknie prezentują. Pozwolę sobie zaprezentować. One są już pięknie, ładnie oczyszczone. Jak widzicie, <laughs> bez głowy. E, takie piękne pstrągi żeśmy połowili. Co należy zrobić? sześćdziesiąt gram na każdy kilogram. Wsypujemy. No i należy to porządnie rozmieszać, zamieszać, tak aby sól się dobrze rozpuściła. Ja sobie to rozmieszam, a Was zapraszam na jedno ujęcie, jak złowiłem e, właśnie takie piękne, takiego pięknego któregoś z tych pstrąga. Zapraszam. Daj podbierak. A, mocny jest. Trzeba mu dać czas. Ale mis. Jest. Uch.
No jest naprawdę ładny. Zobaczcie. Nawet czysty, nie ubrudzi się w trawie. Tutaj nie była koszona. <laughs> Piękny. Ale będzie wędzenie, już nie mogę się doczekać. No dwadzieścia, czterdzieści, około pięćdziesiąt centymetrów będzie miał. Piękny. Także do wora dziada. I będzie wędzenie. Pozdrawiam. A więc e, sól pięknie rozmieszana w wodzie. Dam tutaj bliżej. I należy teraz te pstrągi wrzucić właśnie do tej solanki. E, co chciałbym powiedzieć? E, jak widzieliście, myśmy sobie połowili tych pstrągów. E, napiszę Wam również, gdzie te pstrągi łowiliśmy, jak to się nazywa, w Kornwalii. E, możecie sobie jechać, porzucać e, muchówką, e, sobie pomachać i takie pstrągi złowić. Nie jest to prosta sprawa, ale nie jest też jakoś trudna jak na normalnej wodzie. Także chyba lepiej jechać złowić, jak kupować w sklepie. Wiemy przynajmniej, że ta ryba jest bardzo, bardzo świeża. Tak to właśnie wygląda. Rybki są zanurzone całe. E, odstawię je teraz na jakieś osiemnaście dwadzieścia godzin, dlatego że tak mi pasuje. I sześćdziesiąt gram soli będzie odpowiednio w porządku. E, jeśli będziecie chcieli sobie na przykład peklować, peklować, marynować e, te ryby na dwadzieścia cztery godziny, proponuję dać e, pięćdziesiąt gram soli. Jeśli będziecie chcieli na przykład na dwanaście godzin, od sześciu do dwunastu godzin, proponuję dać osiemdziesiąt gram soli i będzie super. Można dać tutaj również jakieś przyprawki, tymianek bądź rozmaryn, ale ja dzisiaj zrobię tak, a następnym razem zrobię z jakimiś, z jakimiś ziołami. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Tak jak mówię, do lodówki bądź w chłodne miejsce poniżej dziesięciu stopni Celsjusza i będzie dobrze. Widzimy się za kilkanaście godzin, osiemnaście do dwudziestu godzin. Wieszamy je na haki. Ja nie wziąłem tutaj haka pokazać Wam, jakich będę używał. No ale pokażę Wam w sumie za chwilę. Także do zobaczyska jutro. A więc witajcie, moi drodzy, kolejnego dnia po mniej więcej dwudziestu osiemnastu godzinach jakoś tak. E, solanka sześcioprocentowa, e, w których moczyły się pstrągi, e, pstrągi tęczowe. Mam tutaj przygotowaną tak zwaną kobyłkę i będę tutaj na te drążki sobie tak ładnie je wieszał. One posiedzą sobie, powiszą dosłownie dziesięć piętnaście minut, aby tylko ta woda największa, że się tak wyrażę, Z nich obciekła. Być może jeszcze osuszę trochę ręcznikiem papierowym i do wędzarni ląduje. Lądują te pstrągi w celu osuszenia się. Muszą być yy, suche, jak to się mówi, jak pergamin. Muszą być bardzo suchutkie. Yy, haki, haki, haki. Tak one się prezentują. Bierzemy taką tuszkę ładną i zobaczcie. I tutaj ładnie w kręgosłup wbijamy gdzieś obok, najlepiej w kręgosłup i zobaczcie. Nie ma możliwości, aby to nam spadło. Tak to właśnie wygląda. I tak będą się prezentować na tych naszych e, drążkach wędzarniczych. Jeden. Bierzemy kolejny haczyk. Zobaczcie, jaka pogoda. Przepiękna, nie? <laughs> Teraz je przetrę delikatnie papierem. Eee, miałem mówić ściernym papierem, yy, ręcznikiem papierowym, kuchennym, aby szybciej pozbyć się z nich wody. Wędzarnię już mam rozgrzaną do czterdziestu pięciu stopni. No i zobaczcie. Mam nadzieję, że to widać. czterdzieści pięć stopni. E, jeszcze uchylę oczywiście daszek. E, wędzarnię, którą zbudowałem sam. Zapraszam ten odcinek, ten odcinek. Oraz ją troszeczkę jeszcze e, odrestaurowałem w tym roku. Po roku e, użytkowania odrestaurowałem ją. Opaliłem jeszcze raz i pomalowałem olejem lnianym na zewnątrz. Olej lniany, pamiętajcie. Olej lniany, najlepszy do wędzarni. Na zewnątrz. W środku oczywiście sam sobie dym ją zabezpieczy. Także tak to wygląda.
A więc zobaczcie, pstrągi już sobie wiszą. Tak to wygląda. E, uchyliłem oczywiście daszek. W temperaturze czterdziestu, w temperaturze czterdziestu pięciu stopni będę je do tej pory e, osuszał, aż po prostu będą suche e, w dotyku i ciepłe. Później oczywiście podniesiemy temperaturę do osiemdziesięciu, osiemdziesięciu stopni, to taki maks. Myślę, że osiemdziesiąt stopni i będą się podpiekać, aż będą dobre. I jak już y, będą y, dobre, spróbuję po prostu, czy są miękkie i tak dalej. Jeśli będzie y, dobrze, wyciągamy. A więc y, rybki już są suche, dwie godzinki się osuszały. Zrębki, jakich używam od firmy Jelux, zrębki wędzarnicze bukowo-olchowe, klasa czwarta, kilogramowe. Eee, wiecie co, to są yy, klasa czwarta. Jeśli będziecie kupować, kupcie klasę czwartą. W tym dymogeneratorze z Dymboxa one najmniej się zatrzymują. Oczywiście czas od czasu mam tu taką pałę, walnę tutaj od spodu, bo jednak się wieszają, ale najmniej z dotychczasowych, jakie kiedykolwiek miałem. I zasypujemy. Myślę, że wystarczy mi oko-, na około trzy i pół, trzy, trzy i pół godziny wędzenia tymi zrębkami. Tak to właśnie wygląda. A no i jeszcze najważniejsze, chyba najważniejsze albo mniej najważniejsze, na sklepie firmy Jelux macie rabat dziesięć procent na hasło wędkarz dziesięć. Zapraszam serdecznie. E, dymogenerator już jest zasypany. A jeszcze muszę podłączyć pompeczkę. Ale zanim jeszcze y, podłączę, y, podpalę dymogenerator, chciałbym wam pokazać, zobaczcie. E, pstrągi są zupełnie suchutkie, jak i makrele. Suchutkie, cieplutkie. Wentylator jeszcze chodzi, jak widzicie, daszek już e, przymknąłem. Również tą zasówkę na spodzie e, dałem do połowy. Zamykamy. Zobaczcie, jaka pogoda piękna. <laughs> Wentylator wyłączam. Sorry, że się kręcę. Włączamy grzałeczkę. Yy, pompkę chodzi, chodzi. Temperatura na pięćdziesiąt dwa stopnie.
Z jednej strony, tutaj z drugiej strony też jest dziurka. Trzeba zapalić. A czas od czasu należy pierdyknąć i wtedy te zrębki opadają, bo jednak troszeczkę się wieszają, ale najmniej em, z jakich e, używałem do tej pory. Zobaczycie, mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie. Już powoli się zaczyna dymić. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Yy, będę wędził w temperaturze, jak wam mówiłem, pięćdziesiąt dwa stopnie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Yy, wyjdą zacne i pyszne rybki. Oczywiście pokażę wam później, za dwie godziny pokażę wam. Jest godzina, za chwilę zobaczę, yy, która jest godzina, nie mam tutaj zegarka, zobaczę, która jest godzina. Po dwóch godzinach wędzenia pokażę wam, jak one wyglądają. A później będziemy już smakować. Przy dopiekaniu jeszcze się włączę. Podczas włączania temperatury na dopiekanie powiem wam, jaka temperatura. No i tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie i wpadnijcie na Nie Samym Wędzeniem Żyje Człowiek na Facebooku oraz zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, jeśli wam się film podoba. A więc zobaczcie, temperatura pięćdziesiąt dwa stopnie, dwie godziny siedzą rybki w wędzarni. Ja przygotowałem sobie światełko, aby wam to lepiej pokazać, bo już ciemno się robi. A światełko chyba nie, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tutaj są makrele. Wiecie co, wyciągnę tego jednego pstrąga, aby wam pokazać, jakżeż on pięknie e, wygląda. Mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczcie. Tak pięknie wygląda. Po dwóch godzinach wędzenia i pięknie pachnie. Mięsko pstrąga jest bardzo delikatne, więc jak się uwędzi, będę Więc jak się uwędzi, będę podpiekał w temperaturze osiemdziesiąt stopni, nie więcej. osiemdziesiąt stopni, myślę tak pół godzinki, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć minut do godziny i myślę, że będzie dobre. Bo wiadomo, makrele troszeczkę yy, dłużej. No i tak to wygląda. E, widzimy się, jak już będą uwędzone. Myślę, że jeszcze godzinkę czasu e, i będzie dobrze. Godzinkę piętnaście dwadzieścia. I widzimy się przed, przy e, dopiekaniu tych rybek. A więc zobaczcie, rybki wędziły się e, trzy i pół godziny. I jeszcze coś tam się dymi, jak widzicie, albo nie widzicie. Albo nie widać, nie wiem. Nie wiem, czy to kamera dobrze oddaje makrelki, jak wyglądają. No słabo na kamerze widać, bo światło jest jakie jest. Zapalę światełko, wiecie? Mam tutaj takie światełko, może coś da. O, może coś tam. Pstrągi, który będzie łatwo o ten. Zobaczcie, taki ładny. No i bierzemy się za podpiekanie. Tak to wygląda. Pstrągi będą podpiekane jakieś czterdzieści minut. E, myślę, że będzie ok, dlatego że pstrąga e, można jeść e, wędzonego na przykład na zimno, a makrele zostaną e, sprawdzone przeze mnie podczas podpiekania i jak będzie już będą dobre makrele, e, kręgosłup będzie dobrze odchodził od mięsa, wtedy będą dobre. Zamykamy wędzarnię, podnosimy temperaturę, łączę sobie podgląd, podnosimy temperaturę do osiemdziesięciu stopni. Widać? Mam nadzieję. No i podpiekamy. Widzimy się przy gotowych rybkach. Yy, a więc tak, pstrągi siedziały czterdzieści pięć, czterdzieści pięć minut. Yy, czterdzieści pięć minut podwędzały się, pod, podpiekały się. Tak one ślicznie wyglądają, zobaczcie. Do światełka, bo już y, robi się troszeczkę ciemno. Opa! No już trzeba je wyciągnąć. Już są dobre. Wiecie dlaczego są dobre? Już wam pokazuję. Dlatego są dobre, bo jak widzicie, Bo jak widzicie, jednego brakuje. No to dlatego, że mamy gości i próbowaliśmy. E, <laughs> ja je spróbuję jutro. E, albo dzisiaj zobaczę. Jeszcze wiecie, troszeczkę chlapiemy sobie, dziabiemy delikatnie i no i tak to wygląda. Ciapię z nich tłuszcz, ale osiemdziesiąt stopni e, tylko w czasie podpiekania, tak aby bardzo nie wyciekło to, co najlepsze. One sobie teraz chwileczkę ostygną. No i tak to wygląda. Widzimy się przy próbowaniu tej rybki prawdopodobnie jutro. A, więc słuchajcie, żeby nie było, że niesmaczne albo coś, tak wygląda makrela. <laughs> Tak wygląda pstrąg. I tak wygląda makrela. Y, Resztę dowiemy się, dowiecie się jutro. A w sumie dla was za chwilę. A więc zobaczcie, tak się prezentuje pstrąg wędzony. Tyle z niego tylko zostało. <laughs> I zaraz próbujemy, jakżeż on smakuje. Wiadomo, on już nie jest ciepły, bo leżał po prostu w lodówce przez całą noc. Ależ pięknie wygląda. No ja wczoraj próbowałem oczywiście, ale za chwilę jeszcze raz spróbuję i powiem wam, jakie są moje odczucia. A więc tak się pstrąg prezentuje, tak się pstrągi prezentowały, jak widzieliście. Ja wczoraj próbowałem, powiem wam szczerze, znajomi przyjechali, wiecie jak to jest, drineczek jeden, drugi, trzeci przy wędzeniu. To już nie idzie tak w parze, żeby nagrać fajny film. Wiem to z doświadczenia. Więc co tam wczoraj ponagrywałem, to ponagrywałem, a resztę dogram dzisiaj. Wiecie co? Chodźcie tutaj bliżej, ja muszę wam to pokazać. O, dzisiaj będziemy próbować na stojąco. <laughs> Zobaczcie, idealnie uwędzony pstrąg. Zobaczcie, jak skórka świetnie schodzi. Tak to właśnie wygląda. Mm. Mięso mięciutkie. No i zaraz będziemy próbować. A więc jak widzieliście, pięknie to wygląda. No i próbujemy tego zacnego, ale będę miał śniadanko, bo jest sobota, poranek. Bułeczki mam świeżutkie, a świeżutkie ze wczoraj. I do tego masełko. Mm.
Naprawdę przepyszny. Przepyszny pstrąg. Słoność wydaje mi się idealna. Ile dawałem? sześćdziesiąt gram, y, <clears throat> sześćdziesiąt gram soli na litr wody. I to było około dwudziestu, osiemnastu, dwudziestu godzin y, marynowało się. Nie jest zasłony. Naprawdę nie jest zasłony. Jest super. Nie będę już przedłużał. Jak Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę. Zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na Facebooka, na tą grupę. No i cóż. I oczywiście zapraszam na moje wcześniejsze filmy, bo jest ich trochę i jest co oglądać. Pozdrawiam i do następnego filmu. Trzymajcie się. Heja.